Mamy 4 artykuły do przejrzenia. Więc tak, wszystkie. A może od końca przejrzyjmy. Hearthstone is announcing the Stormwind mini set in 1 hour. Okej. No to spoko, to chyba out of date trochę. Mamy tutaj Welcome to the Dead Mine. Stormwind's mini set release on November 2 and brings 35 new cards to Hearthstone. Okej, czyli standardowy miniset, nic się tu nie zmienia. Jest 66 kart za 15 baksów albo 2000 golda i reszta taka sama. Więc tutaj no nie mamy za bardzo czego omawiać. Wszystko wygląda, jak wyglądało. Ewentualnie jak ktoś nie wie, co to są minisety, no to wtedy można mu powiedzieć. Uff. Martwa kopalnia. No dobra, po angielsku brzmi to trochę lepiej. Mamy też gigantyczny patch, który bawi i cieszy. Wszystkie karty będzie pan omawiał, panie Mateuszu. Dzisiaj w sensie si senior, znaczy wszystkie, no 16 jest pokazanych, więc te 16 sobie omówimy. I też sobie omówimy ten cały paczyk. Nowe zlecenia. Nowe zlecenia zostały dodane do strefy Czarnej Góry. Nowe karty, portrety i monety najemników będzie można zdobyć w pakietach najemników w podobny sposób jak... A dobra, to może przeczytam całe. No a później jak omówimy, to polujemy na skurczybyka Diablo. Tutaj, no na pewno ten patch omówimy. W dodatku to raczej nie ma co omawiać, no bo tu nie ma zbyt wiele. Co to jest? O nie, chwilę, nie chcę wam tego pokazywać, bo nie wiem, co tam jest. Jeżeli dobrze mi mignęło, to widziałem pytanie, gdzie można zobaczyć dodatek. Gdzie można znaleźć te karty. No to na tej stronie, znaczy no pewnie na dowolnej stronie z Hearthstone'em. Masz linka. Dobra, na początek zobaczmy sobie intro.
Nieskorni, do mnie! Wśród krętych dróg i krwawych strug kopalni martwej czar.
Bogactwa blask i kości trzaska, w każdej dłoni stal. Plądrowania czas, więc stańmy wraz. Już odłamków błyszczy stos. Łotrów, co nam psują krew okrutny, czeka los.
Jest jeszcze coś, nam morza nigdy dość. Chcemy niecnie knuć,
Tak wszystkim damy kość.
Czy jeszcze coś, czy zwady szuka ktoś? Jest jeszcze coś, łotrowska jego mość. Van Cleef się zwie i zemsty chce, no co to jest za gość?
Jest jeszcze coś, ma czysto być na wskroś. Niech praca w repo, jeśli nie, poznacie moją złość.
Jest zawsze coś, odłamki, złoto, kość, piracki los, bogactwa znoś. Zawsze jest jeszcze coś.
Muszę przyznać, że wyjątkowo mocno mi się podobało to intro. W sensie, nie wiem, co w nim takiego było, ale naprawdę wygląda mega kozacko.
Niech praca w repo.
Nie ma tutaj niczego takiego jakiegoś wyjątkowego chyba, ale jakoś fajnie te animacje wyglądają i fajnie się to ogląda. Zazwyczaj nie zwracam na coś takiego uwagi, więc jestem w szoku. Jedyne, co mi się nie podoba, to ruchy ust wyglądają jakoś strasznie sztucznie. Nie wiem, tak gdzieś tutaj zwróciłem uwagę, że... Nie tutaj? Tutaj, że te usta wyglądają tak jakoś dziwnie. Ale tak poza tym to naprawdę... Kurwa, jestem w szoku, bo to wygląda lepiej niż intro niejednego dodatku. Więc na propsy, więc propsy. Dobra, no czyli co? No mamy do omówienia w sumie paczyk. Aha, no tak, można się z tymi patchnotami zapoznać. I karteczki, czyli 3 odcineczki do zrobienia. Aktualizacja 2.1.6 pojawi się 2 listopada, wraz z nią 2 listopad, czyli wtorek. Trafi wiele nowości, w tym miniseria pełna kamratów i korsarzy. Wszyscy gotowi. Kamratów i korsarzy, okej. Wyruszcie w czelość martwej kopalni z miniserii Zjednoczonych w Wichrogrodzie już 2 listopada. Edwin Van Cleef, taka ciekawostka, Edwin Van Cleef był architektem Stormwind. Jego załoga czekają na was wraz z 35 nowymi kartami, wśród których znajdziecie piratów oraz nowe synergie ze słowem kluczowym wymiana. Zdobądźcie je w pakietach Zjednoczeni w Wichrogrodzie lub zakupcie całą miniserię 66 kart za 15 euro albo 2000 golda. Karty będą ujawniane w ciągu weekendu, zaś cała miniseria okaże się na blogu Play Hearthstone w poniedziałek 1 listopada. Instagramie coś tam. Aktualizacja najemników. To jest interesujące. Aha, bo to w sumie już minęło 2 tygodnie. Najemników czeka pierwsza aktualizacja zawartości, aż 5 owianych sławą korsarzy szykuje się do abordażu, a każdy z nich posiada unikalne zdolności i synergię. Co więcej, wprowadzamy 3 nowe zlecenia i bossów, aby każdy nowy rekrut miał ręce pełne roboty. Podoba mi się trochę to, że wprowadzają tych bossów. Całkowicie mi się nie podoba, że wprowadzają najemników, jeżeli mam być szczery. Aczkolwiek... O, takie fajne podsumowanie jest. Nawet spoko wygląda. Natomiast... No, to nie jest to jakieś super istotne chyba.
Nowi najemnicy, Edwin, Herszt Nieskornych, legendarny zbrojny. Legendarny zbrojny, epicki obrońca, epicki, rzadki i rzadki. No to dobrze, że jednego tylko legendarnego. To w sumie spoko. Maksymalne współczynniki 13 na 80, pirat. Nie ma synergii z piratami. Ostrze skrytobójcy, szybkość 5, zaatakuj wroga. Jeżeli nie wykonał działania w tej turze, otrzymaj plus 5 zdrowia i zaatakuj go ponownie. Dobre chyba, tak mi się coś wydaje. Szturm ze wsparciem, szybkość 5, czas odnowienia 1, otrzymaj plus 5 do ataku za każdego przyjaznego pirata i zaatakuj losowego wroga. Kombinacja, otrzymaj niewrażliwość podczas ataku w tej turze. Znaczy reszta jest piratami. Pirat. Pirat, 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 murlok. Jest 4 piratów. Nagroda Herszta 5, szybkość 4, czas odnowienia 2. Zadaj 10 obrażeń wrogowi, powtórz za każdego innego pirata, którego kontrolujesz. Świat kończący, przywróć 25 zdrowia. Szybkość 4. Not bad. Działanie pasywne. Premia 4 do szybkości. Zdolności sąsiednich piratów. O kurwa. 4 premii do szybkości? What the fuck? Szturm ze wsparciem ma premię 3. Do szybkości i zawsze ma niewrażliwość podczas ataku. Nagroda Herszta przywraca 10 punktów zdrowia więcej i działa na wszystkie przyjazne postaci. Nagroda Herszta. Kurde, chyba faktycznie lepiej się to tu ogląda. Może nie do końca. Trochę to mało widoczne. No nie będziemy wysilać oczu. Nagroda Herszta. Powtórz za każdego. Przywraca. Nagroda Herszta przywraca 10 punktów zdrowia więcej? A, tu jest to. No to takie są.
Szmondak, pirat, maksymalne współczynniki 7,77. Zbrojny ma 13,80, a ten ma 7,77. Może jest obrońcą? Dlatego, że ten jest legendarny? Czy to tak wygląda w tej grze? Trochę to dziwne. Zdolność, bzyd, szybkość 6, zadaj obrażenia równe twojemu atakowi, jeżeli aktywna jest piła w ruch, zadaj również obrażenia sąsiadowi. Piła w ruch, szybkość 3, czas odnowienia 1, otrzymaj plus 6 do ataku na dwie tury. Do ataku losowego wroga. Rozbrojenie, szybkość 3, czas odnowienia. Zaatakuj wroga, następnie daj mu na stałe minus 5 do ataku. Całkiem ciekawe. Brzyd nakłada krwawą ranę. O, to się fajnie kombi z tą trójką. Piła w ruch daje plus 4 do ataku i działa jedną turę dłużej. Teraz piłą w ruch 5. Co? A, z piłą w ruch 5 aktywną przez jedną turę. No to ten debuff jest ciekawy, na pewno. Maksymalne współczynniki 10,78. Ciekawe. Zamach stanu. A, to jest Eudora. Zamach stanu. Szybkość 4. Zaatakuj wroga, jeżeli jest to wróg najbardziej wysunięty na lewo lub prawo. Wystrzel w niego z armat Eudory. Zaatakuj wroga, jeżeli jest to wróg najbardziej wysunięty na lewo lub prawo, wystrzel w niego z armat Eudory. Okej. Szykować działa. Przyzwij armatę po lewej lub prawej stronie tego najemnika. Pierwsze użycie nie wymaga odnowienia. Przywróć 12 punktów zdrowia przyjaznemu najemnikowi i umieść go w rezerwie. Wystrzel ze wszystkich twoich armat. Ciekawe. Trafienie odłam... Przedmioty. Trafienie odłamkowym. Armaty zadają o 5 punktów więcej obrażeń. Pełne uzbrojenie. Okrzyk bojowy. Przyzwij armatę. Tutaj co, dostaje umiejętność? Co to kurwa znaczy? Jakieś to dziwne. Aha, nie, jak wchodzi do gry, to przyzywa armatę, okej. Ciężko jest powiedzieć coś o tym, jak nie wiadomo, jakie staty mają te armaty.
Nie wiem. Pan Grzmot. Potężne grzmotnięcie 5, szybkość 8, otrzymaj 5 do ataku za każdego wroga z 40 punktami zdrowia lub mniej. Zaatakuj wroga. Trochę useless. Szybkość 2. Otrzymaj prowokację w tej turze, gdy wróg zaatakuje tego najemnika, otrzymaj plus 5 do ataku. Za burtę, szybkość 3, czas odnowienia. Gdy inna przyjazna postać zostanie zraniona w tej turze, otrzymaj plus 10 do zdrowia i zaatakuj losowe. Jeszcze raz. Gdy inna przyjazna postać zostanie zraniona w tej turze, otrzymaj 10 do zdrowia i zaatakuj losowego wroga. Całkiem ciekawe. Otrzymuję 4 od potężnego grzmotnięcia. Za burtę daje 6 do ataku, jeżeli zraniona przyjazna postać jest piratem. Aha, ciekawe. Spora synergia z piratami. Za każdym razem, gdy zaatakuje inny przyjazny pirat, otrzymaj plus 4 do ataku. O, to jest całkiem spoko. Tylko trzeba mieć piratów, którzy atakują, bo to też nie jest takie częste. No tu jest zaatakuj. Zadaj, otrzymaj, zaatakuj. Zaatakuj, a nie no, jest nawet często. I na koniec kuk ciastek, murlok. Rybna uczta, natura, aha, spell, natura. Szybkość 2, zadaj 10 punktów obrażeń wrogowi. Cios kończący, wszystkie przyjazne postacie otrzymają plus 15 do zdrowia. Szybki damage, który ma jeszcze dodatkowo buffa, no nie najgorsze. Szybkość 5, krwawa rana na wszystkich wrogów, przywróć 5 punktów zdrowia przyjaznym murlokom piratom. Przywróć 5 punktów zdrowia. Aha, i on ma te umiejętności nie tylko do murloków, co istotne. Znaczy tą pierwszą. Co robiła krwawa rana? Jak to działa? Tak, to są maksymalne staty wszystkiego. Rybna nie, czas odnowienia. Przyzwij przeciwnikowi losową rybę z korzystną dla ciebie agonią. Aha, rybna uczta daje dodatkowo 5 do ataku. Owoce morza przywracają dodatkowo 5 punktów zdrowia. Mhm. Najprzyjaznym postaciom 9 do zdrowia. Ale to wszystkim pozostałym 5? To całkiem spoko. Zostajesz do na koniec tury, chyba że ktoś dostanie heala. A, okej.
Not bad. Nowe zlecenia. Nadzorca obok, generał Drakisat i Krwi Czarnoręki. Okej. Nowe zlecenia zostały dodane do strefy. Okej. Zostały także dodane wszystkie miejsca. Okej, no to spoko. Mamy ustawkę, mamy Diablo, który będzie chyba tylko przez tydzień czy przez dwa. Mamy Szmondakę. Daj przyjaznemu stronnikowi opis Agonia, przyzwij losowego stronnika z tego samego poziomu karczmy. To wydaje się mega słabe. To w cholerę gorsza umiejka od Lich Kinga. Bez sensu to jest. To mnie ciekawi, bo to jest rzuć stronnika do garnka, po wrzuceniu trzech odkryj stronnika spośród ich typów. Ale to chyba można wrzucać też stronników z karczmy Boba, nie? Czyli w sumie trzeciej, szóstej, dziewiątej i 12 turze odkrywa sobie ziomka. Siemandero. To jest interesujące. Gdy aktualizacja 2 wejdzie w życie drugiego, nastąpi reset rankingów, a lista kart dostępnych przy budowaniu talii zostanie zaktualizowana misernie kopalnia. Dobra, tego nie będziemy czytać, bo tutaj tych zmian co prawda jest w cholerę. Ale prawda jest też taka, że ja w ogóle w to nie gram, więc nie za specjalnie się orientuję, co tam się dzieje w tym trybie. Zobaczymy, czy tutaj coś jeszcze jest. Aktualizacja puli skarbów pasywnych, okej. Rotacja na arenie. 2 listopada to również dzień rozpoczęcia zmagań na zadusznikowej arenie dwuklasowej. Wejście spośród portret i dodatkowo, okej. Talie bitewne we stronie drugiego. Talie bitewne powrócą do sklepu na ograniczony czas. Nowe 4 talie dla Łotra, Druida, Łowcy i Paladyna będą przystosowane do aktualnej metagry. Metagame. Niektóre z nich zawierają już nowe karty z miniserii. Szablony talii bitewnych z aktualizacji 21.6 zostaną dodane do informacji o aktualizacji, gdy pojawią się w sklepie. Będzie można je nabyć za 15 euro. Kariel 9.
Kariel i jej towarzysze są ostatnim bastionem obrony miasta. Nie każdy najemnik wyjdzie z tego cało. Dowiedzcie się, kto zginie, a kto przetrwa w księdze najemników. Kariel już 9 listopada. Pokonanie wszystkich bossów pozwoli pakietu zdobyć. Okej. Poprawki błędów i usprawniona gra. Muszę sam monitor umyć. To zauważyłem. No dobra, no to jest trochę tego. Jest trochę tego. Czy dałoby radę zagrać raz tą arenę? Nie, no po co? Znaczy mnie się nie chce grać, nie? No jak ktoś ma ochotę, to ja nie mam nic przeciwko, żeby sobie grał. Natomiast ja sam nie planuję, bo no nie widzę potrzeby. Znaczy, no nie chce mi się, no. Co ja mam tu dużo mówić? What the fuck? Co mi się z tym stało? Pururu, pururu. Czekajcie, wezmę sobie, wrenderuję do omówienia na szybko jakieś tełką. By sobie tam latało w tle. Ja może zróbmy to dłuższe. Chociaż w sumie nie jestem pewien, czy to dobry pomysł, że tak latało, bo to będzie strasznie, strasznie rozpraszać. Ale już to zrobiłem prawie to. To zobaczę.
Tu. Czym myjesz monitor? Beata ma takie ściereczki do wycierania mebli. Nasączone czymś tam, pojęcie nie mam czym. I właśnie tym. Ale nie wiem, jak to się nazywa. No takie ścierki do mebli chyba to są po prostu. Nie wydaje mi się, żeby to miało jakąś specjalną nazwę. Na pewno nie jest to żadnym specjalnym środkiem, jeżeli o to pytasz. Czy omówienie kart z tym latającym w tle to dobry pomysł, czy niedobry? Ja się będę witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku omówienia kart, gdzie gadamy sobie o kartach, a w tle leci jakiś gameplay z dupy. Czy będzie to rozpraszać za bardzo? Czat, jak myślicie? Chyba nie rozprasza, nie? A tam są jakieś ziomki coś tam machają. Mnie nie rozprasza, będzie. Będzie okej. Git. Dobra, więcej osób pisze, że będzie git. Dobra, no to mamy co do omówienia? No w sumie mamy do omówienia ten paczyk. Raczej krótkie, no i te karteczki. Nie rozprasza, bo ciągle patrzę w tło, a nie skupiam się na tym, co mówisz. No biorąc pod uwagę, że prawie nic nie mówiłem, <laughs> to miałoby to dosyć sporo sensu. Te karty są jakoś ponumerowane? Oczywiście, że nie. Dobra, to ja je będę numerował na bieżąco. Ok. Don't load it. Zobaczmy, jeszcze zróbmy test. Czat, zrobimy tak na szybko teścik, taki krótki. I zobaczymy.
No i teraz sobie na przykład gadam o karcie, no i sobie gadamy o karcie i czy jest fajnie, jak sobie gadamy o karcie i leci sobie takie tło, czy nie jest fajnie, jak sobie gadamy o karcie i takie tło sobie tam leci. No bo to wydaje mi się, że raczej nie wpływa za bardzo na odbiór tego filmu, bo to tak to nie jest jakieś super dynamiczne i tam się zbyt wiele nie dzieje. Przynajmniej nie tyle, żeby odwracać wzrok i skupienie na tym, co tam się dzieje, bo tam tylko jakiś tablet teraz gada i macha szczęką. Czy to jednak odstrasza, czy tam odwraca uwagę i lepiej to wyłączyć i rzucić to bardziej statyczne tło, które było przed chwilą z United in the Stormwind. Dajcie znać, bo nie wiem sam co zrobić. Wydaje mi się, że jest spoko, ale z drugiej strony też nie musi to być. Może być po prostu to stare tło, przecież nic się tak na dobrą sprawę nie stanie, jeżeli będzie to stare zamiast tego nowego, no bo to nowe jakieś ambitnie super, hiper wypasione nie jest, no gdzieś tam tylko trochę się animuje bardziej i są jakieś te rzeczy, ale i tak w sumie większości nie widać, więc nie ma to jakiegoś wielkiego sensu, więc spokojnie myślę, że mogę wyłączyć i zostawić to tło z United in Stormwind, więc dajcie znać i ten, podejmiemy decyzję. No dobra, to dajmy to poprzednie. Mniej kombinowania. Zacznijmy sobie może od tego. Tu. Najarałem się haszyszem, tak że mnie nazwali zgonem. Pim, pim, pom. Is that is good? I think so. Dobra, nagrajmy to i grajmy ustawkę. Aha, czasem muszę zasłonić, żebyście mnie nie rozpraszali, gagatki. Yo, siemano, witam bardzo serdecznie w omówieniu patcha 21.6, który wprowadzi do gry co? Ano miniset z United in Stormwind, czyli Dead Minesy, martwą kopalnię, jak to po polsku przetłumaczyli, no w sumie przetłumaczyli dosyć, dosyć trafnie. Jeżeli chodzi o sam patczyk, mamy tutaj zmiany w starciach, bardzo dużo, mamy trochę w najemnikach, mamy trochę w ustawce, więc sobie to wszystko omówimy, poza starciami oczywiście, no ale przede wszystkim martwa kopalnia, czyli miniset z United in Stormwind, który w grze pojawi się 2 Listopada, czyli już niedługo, ponieważ w momencie, kiedy to nagrywam, mamy 28 października, więc tam chyba 5 dni albo 6 jest do wyjścia tego minisetu. Miniset to jest taki specjalny dodatek, który Blizzard wymyślił rok temu. Do każdego dużego dodatku wychodzi jeszcze później dodatkowe 35 kart, które można sobie kupić albo w formie pakietu za 2000 golda, bądź też za 15 euro, w zależności od tego, co komu bardziej pasuje, albo można sobie te karty zdobywać po prostu z pakietów lub craftować, więc nie jest tak, że musicie to kupić w jakiejś tam kolejności, czy wszystko, czy cokolwiek innego. Możecie sobie kupić tylko te rzeczy, które wam albo potrzebne są do deku, albo ewentualnie no możecie kupić też wszystko za te 2000 golda, albo eurosy. Czy to się opłaca? Ostatnie minisety były dosyć opłacalne, z tego co pamiętam, więc myślę, że tak. Worth it jest to raczej. Ja osobiście skuszę się na wydanie 2000 golda, żeby sobie kupić ten minisecik i zdobyć te karty. W tym... Kurwa, za dużo.